Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Your squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 644. Cash money like 504. Ball like AD24.
Good morning, dzień dobry kochani, witamy z Nowego Jorku.
No sleep, need more.
Boże, jaka to jest ekscytacja, to po prostu mało powiedziane. Powiemy wam, że na początku nie spodziewaliśmy się, że wylądujemy w Nowym Jorku jeszcze w tym roku, ale udało się, chociaż to nie koniec naszych przygód, na Nowym Jorku się na pewno nie skończy.
Ale wczoraj, tak jak już mogliście zobaczyć na poprzednim filmie, wczoraj miałam coś takiego, że nie wiem, czy się tutaj znajdziemy. Przez komplikacje, które się wydarzyły, ale wrócimy do hotelu i wszystko wam opowiemy.
Dokładnie. Tak, bo tutaj jest może zbyt duży szum i huch, ale powiem wam, że to miasto dopiero żyje, naprawdę.
Robi to wrażenie.
To miasto żyje, robi wrażenie, ale będziecie z nami w tej przygodzie. Jesteśmy dosłownie godzinę na mieście. Zwiedzamy powoli, teraz jesteśmy na Times Square. Możecie zobaczyć, cyk, jest przepięknie. I co? Lecimy dalej.
Śniadanko i w drogę.
Tak. I powiem wam, że bardziej nowojorsko nie dało się zacząć tej wycieczki i tego dnia. Bajgelek przepyszny. W ogóle zrecenzujemy wam chyba wszystkie miejscówki, w których tutaj będziemy.
Cudowne.
I oczywiście Starbucks i Times Square.
Zaczynamy ten dzień!
<laughs>
No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money then save up. 10, 10, 80, my savings. Take to the top from the basement. New car.
W sumie nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać, ale znajdujemy się przy Central Parku i tu jest pewien wieżowiec, który mnie jara od dawien dawna i który mi się bardzo często na TikToku wyświetla, czyli o ten. To jest generalnie Steinway Tower i tam są mieszkania po 300, po 500 milionów dolarów. Z widokiem oczywiście na Central Park, który jest jedną przecznicę dalej. Bardziej ja tu się tym jaram niż Ania, która studiuje architekturę, ale jakby na samej górze tego wieżowca jest ponad 700-tonowy taki water tank postawiony, żeby przeciwdziałać drganiom, wiatrom, które są w Nowym Jorku. I po prostu to jest jakby taki ala cud architektoniczny, tak to nazywają tutaj. Został wybudowany W środku tych starych budynków, tych starych kamieniczek, tam była taka jedna taka mała wysepka do budowy, która miała chyba 400 metrów kwadratowych i na tym postawili tego skurczybyka. No to jest po prostu niesamowite.
Race on, fast lane, pace on. With the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Join them these bored.
I tak oto przypadkowo jesteśmy w Central Parku. W sumie mieliśmy plan, żeby tu jutro przyjść, ale okazało się, że to jest naprawdę blisko
Bliziutko od naszego hotelu, tak.
od naszego hotelu. Przeszliśmy to w sumie raz, dwa i idziemy na te słynne tutaj pola mokotowskie, <laughs> które są, ale po prostu one wyglądają identycznie. Na jednym zdjęciu jak ostatnio widzieliśmy, jak pola mokotowskie, także mam nadzieję, że one gdzieś tutaj są. Nie trzeba po tym Central Parku latać zbytnio długo, bo też nie mamy czasu na to, niestety.
Żebyśmy się tylko nie
Tak, czas nas goni.
Wiewióreczko, wiewióreczko, chodź tutaj po orzeszka.
A miała orzeszka, to nie chyba?
Chyba miała, tak.
Miała
Michael, ja zaraz się przewrócę. Musisz mi pomóc, bo jestem w bardzo dziwnej
pozycji?
pozycji. Jestem w klapkach i na skale.
Czego się nie robi dla zdjęć, moja droga.
Poświęcenie.
Z takim widoczkiem. Boże, naprawdę Nowy Jork. Czuję, że to będzie moje miasto.
A to jest taka altanka!
Jakby na razie błądzimy po Central Parku, ponieważ szukam pewnego takiego pola, trochę mokotowskiego, żeby tam sobie usiąść, pokontemplować i zobaczyć sobie jakby tutaj całą tą panoramę tego miasta z wieżowcami. Bo tutaj jest za mną takie jedno pole, natomiast to nie jest to, o czym myślę na 100%, dlatego idę tutaj po mojej intuicji i mam nadzieję, że to zaraz znajdziemy. I kochani, chwilę pobłądziliśmy i jest mój spot do zdjęć, mój spot do rolek i obserwacyjny. Boże, patrzcie, jak to wszystko pięknie wygląda. No nie mogę się zachwycić tym miastem, a znamy dopiero może jakieś 3% tego miasta. <laughs> A gdzie reszta?
Jeszcze trochę przed nami.
Tak, dzisiaj nie śpimy, zwiedzamy.
I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way. I found my way.
Posiedzieliśmy trochę w Central Parku i na pewno tu jeszcze wrócimy. Ja sobie wymarzyłam, że chcę taki sobie zrobić mini piknik właśnie z takim fajnym widoczkiem, więc na pewno sobie przyjdziemy z jakąś kawką, może z jakimiś fajnymi donatami, sobie tak posiedzimy.
I na pewno bym chciał przyjść, jeśli się uda i nie będzie kolejek, na łódeczkę, bo w Central Parku ogólnie tutaj jest taki fajny stawik, jeziorko i można sobie na nim popływać łódeczką. Ania mówi i boi się, że wpadniemy do wody, ale tam z tego co widziałem, to nawet nie dają takich kapoków.
Do...
Czyli musi być płytko.
Tak, czyli musi być płytko i po prostu łódki się nie wywracają zazwyczaj, tak mi się wydaje. Nie to co kajaki.
Ufam ci i jeżeli tak mówisz, to możemy rzeczywiście przyjść, popływać sobie. A teraz zmierzamy do dwóch miejsc. Po pierwsze, jakieś 2 dni temu była premiera nowego iPhone'a i idziemy zobaczyć, czy są one tutaj dostępne.
Tak.
Ja wiem, że jest jeden kolor, taki różowy. Ja ten różowy bardzo, bardzo chciałam, ale niestety się okazało, że on jest tylko w tej mniejszej wersji, a my jesteśmy przyzwyczajeni do tych większych, więc na pewno nie chciałabym zmieniać z większego na mniejszy. No ale idziemy zobaczyć, zobaczymy, jak to wygląda, zobaczymy, czy w ogóle da się kupić ten telefon stacjonarnie, czy jakby już nie jest wyprzedane, wiecie jak to jest. A później idziemy jeszcze do jednego sklepu, a mianowicie my jesteśmy ostatnio fanami Kardashianek i oglądamy je na Disney+. Dlatego skoro tu jestem, muszę iść do Skimsa. <laughs>
Ciao. W ogóle kupiliśmy wodę, która nazywa się Poland Spring i ma taki delikatny posmak alkoholu i nie wiem, czy to dlatego, że w nazwie jest Poland. <laughs>
A naprawdę jest wyczuwalne, tak mówię, coś takiego dziwnego w niej jest.
Tak. Bardzo, bardzo dziwna woda, no ale dobra. I kochani, wychodząc z Central Parku, patrzcie, na co natrafiliśmy. The Plaza, królestwo naszych przyjaciół Andzi i Luki. Także my już czekamy na vlogmasy. Tak jest a my kierujemy się <laughs> do Apple'a, o tam, tam, tam.
'Cause I found my way.
W ogóle ja bardzo się jaram tarasami i patrzcie, jak ktoś tam musi mieć piękny taras z całym widokiem na Central Park. No niesamowite tutaj muszą być nieruchomości, ale ceny też są nieziemskie. Jesteśmy przy Apple'u, ale jest jeden mały problem. Mnóstwo ludzi wchodzi, ale mnóstwo ludzi wychodzi bez telefonu. <laughs> Czyli prawdopodobnie może tego telefonu nie być. Ale chodź, sprawdzimy, zobaczymy. Trzymajmy kciuki.
Trzymajmy kciuki jeszcze w tej naszej drugiej destynacji będzie na to szansa. Wolałabym no już go mieć w tym miejscu, dlatego idziemy, zobaczymy. Może się jednak uda.
'Cause I found my way. 'Cause I found my way.
Niestety, ale odbiór nowych iPhone'ów jest dopiero w przyszłym tygodniu, w piątek. Można dopiero je kupić w sklepie stacjonarnym. Ale dzisiaj można je po prostu zamówić.
Załącza.
Ale patrzcie, jaki ten Apple Store jest ogromny i jak jest piękny. Po prostu mają tutaj fajne wyczucie stylu, no nie? W tej Ameryce. <laughs> O.
Cudowne. Jestem podłamana.
Generalnie case jest taki, że możemy zamawiać te iPhony od dnia jutrzejszego i pytałem się tego pana, czy możemy odebrać w piątek za tydzień.
Ten telefon powiedział, że na 100%, jeśli zamówimy jutro, to w przyszłym tygodniu w piątek będzie on już w sklepach. W danym sklepie, do którego właśnie tego iPhone'a zamówimy.
Tylko że...
Tylko my wyjeżdżamy w sobotę.
Więc jeżeli ten telefon nie przyjdzie w piątek, a my za niego już zapłacimy, nagle pojawi się problem, bo kiedy go odbierzemy, skoro nas tu nie będzie.
Tak.
Trzeba to przemyśleć i na przykład zobaczyć, czy jest opcja, że zamówimy, ale zapłacimy na miejscu.
Na przykład, tak.
To wtedy byłabym taką pewność miała, że wiesz, że jeżeli zamówimy i jakby on nie dojdzie, to się nic nie dzieje, kupimy w Polsce. Ale wolelibyśmy kupić tutaj.
Tak, bo generalnie cena na jednym iPhone'ie to jest około 3000 zł, wyobraźcie sobie. No to jest kupa pieniędzy, na dwóch iPhone'ach to macie jakby 6 koła oszczędności. A na trzech iPhone'ach to 9 koła, no nie? I tak można sobie i tak dalej.
I tak dalej, i tak dalej.
Natomiast no wolelibyśmy jednak go mieć już tutaj zakupionego.
Zobaczymy, co się da zrobić, ale trzymam kciuki, że się uda.
My way, my way, my way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way, my way.
Jesteśmy prawdopodobnie Skims jest właśnie w tej galerii, więc wchodzimy. Tutaj są w ogóle jeszcze inne marki. No więc zobaczymy, co znajduje się w środku.
I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through.
Bardzo fajnie to wygląda, tylko tutaj rzeczywiście czuję się trochę goło, bo idealnie wtapia się w kolor mojej skóry. Zobaczymy jak z czarnym, tylko z czarnego nie było S-ki, więc wziąłem XS-kę. I wydaje mi się, że w biuście w XS się nie zmieszczę. Naprawdę są spoko i wydaje mi się, że któryś kolorek takiego body bym sobie wzięła, bo to zawsze się przydaje do jakichś spodni, czy jakąś fajną marynarkę na to nałożyć i macie spoko stylówkę. <laughs> Jak wystajesz tam. Mamy opcję też tego body takie ciemniejsze. I teraz Michael mówi, że ciemniejsze mam wziąć, a ja chyba jestem za jaśniejszym. Jak zwykle się nie zgadzamy. Myślałam, że będzie ta XS za ciasna, ale powiem wam, że te rzeczy ze Skimsa naprawdę się tak fajnie dopasowują do ciała. I mimo, że ona jest mniejsza, to ani mnie nie gniecie tutaj w piersiach, ani nic. Także naprawdę to jest na plus. Tylko właśnie teraz problemem będzie kolor.
I wreszcie po 2 godzinach udało się pani kupić przynajmniej jedną rzecz ze Skimsa, także brawo, przynajmniej masz to, co chciałaś, o czym mi mówiłaś przez ostatni miesiąc czasu. A ja za to w międzyczasie, jak Ania sobie wybierała fajne rzeczy, ja znalazłem zajebistą restaurację, a mianowicie mam ochotę od dłuższego czasu na tacosy i też mi się wyświetlają na TikToku, że tutaj w Nowym Jorku popularne są restauracje z tacosami i to jest knajpa, która jest w jakimś tam przewodnikach najlepszych restauracji tutaj na Manhattanie, także idziemy tam sprawdzić, mam nadzieję, że nie będzie dużo ludzi, chociaż pewnie będzie, ale ona ma jakąś niebotyczną ilość zajebistych recenzji na Google, także ja jestem oczywiście w szoku, bo pierwszy raz takie recenzje widziałem, tyle dobrych, dlatego lecimy i sprawdzamy tą restaurację. Żartowałem o tych takosach, jest restauracja grecka i chodźmy, proszę.
Michael, kiedy indziej, pierwszy dzień w Nowym Jorku, nie będę jadł greckiego żarcia.
No, ale jaki ty jesteś, to widzisz?
To weź sobie suflaka, a ja sobie wezmę takosa.
A to...
Przyjdziemy jutro, obiecuję ci to.
Obiecujesz?
Obiecuję. Na paluszka.
Tak? Na paluszka? Dobra, to jesteśmy tu jutro. Ja tą knajpę widziałem na mapie, jak tutaj szukałem różnych destynacji jedzeniowych dla nas, ale nie spodziewałem się, że będziemy ją mijać, ale to jest chyba znak na tyle przecznic i ulic, które tu jest. Widzisz łyka?
Daj mi spokój.
I dotarliśmy. Powiem wam, że z zewnątrz to w ogóle nie wygląda, że to jest restauracja, ale patrzcie, ile tu jest ludzi. Chyba warto, chyba warto. I na pewno bierzemy tacosy i bierzemy quesadille. Te tacosy są tak dobre, że stoję już trzeci raz w kolejce po kolejną porcję. Są prześwietne, naprawdę i mega, mega ostre. Zamówiłem sobie ostatniego już tacosa i do tego wziąłem taki napój z mlekiem ryżowym, z cynamonem, z cukrem i z czymś jeszcze, już nie pamiętam.
Horchata.
I nazywa się horchata, dokładnie tak.
Horchata.
Spróbuj, bo ty nie próbowałaś tego.
Ale cynamon.
Cynamon, ale łyka tylko. Naprawdę jest dobre. I co? Nie?
Nie moje smaki. Pojadłeś po trzecim? Ostre, co? Ja myślałam, jak zjadłam tego drugiego ostrego, to myślałam, że mi wypali totalnie twarz. Nie dobierajcie sobie ostrych sosów, bo u nich ostrość w takich w meksykańskich restauracjach to jest po prostu poziom hardkorowy.
Aż się w głowie kręci.
A te mleczko nie łagodzi?
Ale to mleko łagodzi, co prawda, i tu naprawdę dobry ruch, bo jak pijesz kolę, masz ostre, to to jeszcze bardziej tak wznieca tą ostrość. Uff!
Chodź, lecimy naładować telefony i ruszamy dalej!
Super.
Nie mam ochoty w ogóle spędzać w hotelu.
Nie, totalnie. A my jeszcze zawitaliśmy szybko do Starbucksa na kawę, z tego względu, że łapie nas jetlag i ja już powoli wymiękam, a my dopiero mamy godzinę 18 i lecimy łapać zachód słońca. Dlatego trzeba się czymś wspomóc i ja wziąłem sobie w ogóle Nitro Cold Brew, także mam nadzieję, że pobudzi mnie to na kolejne 5 godzin. Lecimy łapać słońce, ale to słońce nam ucieka i to bardzo, bardzo, bardzo.
Wpadliśmy jeszcze na zamknięcie do Footlockera i namówiłam Michaela na te forsy. Powiedzcie, że są przepiękne. Ten w ogóle pomarańcz teraz króluje w butach. Co oglądaliśmy?
Tak, bardzo mi się podoba. Oczywiście też taki trochę jesienny kolor, jakby nie patrzeć.
Pomarańcz? No, w sumie tak, do liści z drzew pasuje.
Biorę, biorę. Ania, Ania. A dobra, bo nie widzicie tego, ale Ania mówi, że pasuje mi do aparatu. Nie wiem, czy to widzicie.
Widać.
Tak.
Bo cały czas go nosisz na szyi.
Każda wymówka jest dobra.
Zachęta, ja cię zachęcam, żebyś zrobił sobie prezent.
Tak, dobra, to biorę.
My już wczoraj po powrocie padliśmy jak muchy, jetlag nas wykończył, o 22 już spaliśmy, ja się obudziłam o 3 w nocy i od 3 nie mogłam zasnąć. Później chyba zmrużyłam oko na chwilę i zadzwonił budzik, ponieważ dzisiaj o 5 rano naszego czasu myślałam, że będzie preorder do zamawiania telefonu, a
Myślałaś. Tak.
i na myślenie się skończyło. Okazało się, że nie doczytałam, że czas jest PDC, czyli był to czas...
PDT, czyli czas pacyficzny, czyli jakby stanu Kalifornia, tam gdzie znajduje się siedziba Apple'a.
A, PDT. Nie przemyślałam tego i okazało się, że premiera jest 3 godziny później naszego czasu, więc o godzinie 8.
Tak. I
Teraz właśnie siedzimy przy laptopie, więc ja tutaj cały czas zerkam, żeby mnie wpuścili na stronę. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Wracamy do tematu wyjaśnienia naszego początku podróży.
to zaczęło się tak, że spóźniliśmy się na pociąg. Po prostu pociąg nam odjechał, a zapalnikiem tego było raz, że być może trochę za późno wyszliśmy z domu, ale główną przyczyną było to, że Uber, który po nas przyjechał, nie wziął nas. Po prostu nas nie wziął z tego względu, że mieliśmy dwie duże walizki i dwie małe walizki. I to zaważyło na tym, że gościu nas nie wziął. Ja oczywiście mówiłem mu, że to wszystko się zmieści do środka, położymy na siedzeniu, położymy pod siedzeniem i po prostu te walizki jakby umieścimy w tym samochodzie. On się ze mną kłócił, po prostu już ta jakby kłótnia, po prostu taka mała wymiana zdań zajęła nam kilka minut za dużo i podczas zamawiania kolejnego Ubera gościu po nas przyjechał i też wywiązała się rozmowa, że nas nie weźmie. My go już po prostu uprosiliśmy i wziął nas, ale co z tego, że nas wziął, jak już było po czasie. Jechaliśmy później na Warszawę Zachodnią. Z Warszawy Zachodniej też byśmy nie zdążyli, po prostu jakby jeden przystanek z Warszawy Centralnej dalej, jakby goniliśmy pociąg. Nie udało się. I moi drodzy, wzięliśmy ostatnie dwa miejsca we Flixbusie. Ostatnie dwa miejsca, chyba Bóg jeszcze nad nami czuwał i udało się do Berlina na lotnisko dojechać, chociaż i tak autobus był półtorej godziny później niż planował. Także stres był przez całą podróż, przez całość trwania Naszej podróży.
Ja tu jeszcze dodam, że akurat już na takim zakończeniu naszego odcinka, jak jechaliśmy na samolot, to Michael zasnął. I ja po prostu w takiej panice spałeś w busie.
Jak? Zasnąłem.
Co były te korki.
No to co? No.
No i że zasnąłeś.
A, tak.
A ja siedziałam taka spanikowana, po prostu korki były tak duże, że ten bus stał w miejscu. I ja tylko patrzę na telefon.
A ja sobie spałem.
Mój tata w ogóle czekał na nas na lotnisku, bo chciał się jeszcze z nami zobaczyć, mimo że tam się nie udało wcześniej, to i tak chciał się z nami zobaczyć, przyjechał na lotnisko, więc ja w kontakcie z tatą, na mapach, tu patrzę, czy w ogóle ten bus się porusza. Co chwilę go budzę i mówię, Michael, nie zdążymy, Michael, nie zdążymy. I to była po prostu jakaś katastrofa.
Ale na szczęście podróż się udała, jesteśmy na miejscu, jesteśmy w Nowym Jorku i dalej tutaj nasza podróż i przygoda trwa. Tu mamy taki widoczek z naszego pokoju. No jest, powiem wam, bardzo, bardzo fajny. Oczywiście okno nie otwiera się całościowo, pewnie z wiadomych względów.
31 piętro, to wydaje mi się, że byłoby ciut niebezpiecznie, gdyby się jednak otwierało.
30, tak. Dokładnie. Po przyjściu do pokoju okazało się, że jakby pokój nie jest taki, jaki jest na wizualizacjach. Po prostu to były wizualizacje.
Tak, jakby czekała na nas właśnie jeszcze jedna niespodzianka po przyjeździe tutaj, wtrącę się, przepraszam, ale ja też nie zobaczyłam. Ja jako architekt, która robi te rzeczy, powinnam to zauważyć, a Michael po prostu wybierając hotel, jakoś pokazał mi te zdjęcia, jeszcze wtedy chyba byliśmy u mojej babci, jak to kupowaliśmy.
Tak, tak.
Więc ja nie przykułam uwagi, że na zdjęciach na Bookingu są wizualizacje i to, jak wyglądają zdjęcia na Bookingu, a to, co jest w rzeczywistości, to jest masakra.
Mhm. Nie, masakra, tak.
Jakby wysłaliśmy nawet zgłoszenie do Bookingu, że to nie jest to, jakby to jest trochę oszustwo ludzi, bo tam jest wszystko ładne, luksusowe, nowoczesne, a tu hotel zbudowany w PRL-u, naprawdę, więc początek był ciężki, ale się nie poddajemy i mimo tych wszystkich niedogodności cieszymy się, że tu jesteśmy.
PRL. <laughs> Tak. Oczywiście, żeby nie było, że my się czepiamy, w żadnym stopniu się nie czepiamy, bo jakby spaliśmy w wielu hotelach i mieliśmy też czasem jakieś różne niedogodności, ale to naprawdę jakby przerosło wszystko. Nie będziemy wam pokazywać i mówić wam, co nam tutaj nie pasuje, ale po prostu jakby pierwszy raz mamy taką sytuację i pierwszy raz jakby zgłosiliśmy do bookingu coś takiego i zobaczymy, jak to tutaj z nimi ogarniemy. My śpimy w Double Tree by Hilton Times Square West. Natomiast nie polecamy tego hotelu, bo jakby w tej kwocie możecie sobie załatwić naprawdę inny hotel. Natomiast my tego nie wiedzieliśmy, bo jakby mieliśmy do wyboru 5 hoteli, a postawiliśmy na Hiltona, bo stwierdziliśmy, że jakby to jest sieciówka, której ufamy i w której nieraz spaliśmy. Dlatego jesteśmy trochę zawiedzeni, ale mamy gdzie spać, tak? Mamy gdzie się umyć, to jest najważniejsze.
I tyle. Że z tego miejsca dziękujemy Wam za tego vloga. Mamy nadzieję, że się podobało. Jeszcze raz widoczek z naszego okna. Oczywiście my się z Nowym Jorkiem nie rozstajemy. Dzisiaj zaczynamy kolejny dzień, także będą kolejne vlogi i widzimy się w następnym vlogu już na pewno niebawem. Szybciej niż w Warszawie. <laughs> Także ciao!